Ostatnio jeden z widzów powiedział, że moje wstępy są za długie, dlatego teraz specjalnie dla niego będzie bardzo szybko. Przed Wami film o piłkarzach, których Czesław Michniewicz będzie trenować w dalekiej Arabii Saudyjskiej. Lecimy! Specjalny prezent od sponsora kanału BETFAN. Z kodem NGNW10 bądź po kliknięciu w link pod filmem otrzymujecie bonus nawet do 200%, a do tego dostajecie 10 zł freebetu. Uwaga, teraz najlepsze. Nie ma żadnych warunków obrotu. Najgłośniejszym, najbardziej znanym nazwiskiem, które Michniewicz będzie miał w swojej nowej drużynie, jest Felipe Caicedo. Ekwadorski czołg, który piłkarskie CV ma naprawdę mocne. Manchester City, Levante, Espanyol, Lazio, czy chociażby całkiem niedawno Inter Mediolan. Trochę ten Caicedo świata zobaczył, z bardzo dobrymi piłkarzami pograł, no i kilka bramek strzelił. Najlepsze jest to, że przecież jego kilka lat temu do Legii próbował ściągnąć prezes Leśnodorski, o czym zresztą otwarcie mówił. Dlaczego ostatecznie Caicedo nie wylądował w Warszawie? Posłuchajcie. No i jest jeszcze jeden niedoszły transfer, którego żałuję, to Caicedo. To miała być wisienka na torcie, podsumowanie tej całej kadencji. To było jak z transferem Grosickiego z Rennes. Z Caicedo dokładnie ten sam case. Dokładnie ten sam. Wszystko fajnie, dogadujemy, rozmawiamy, a jak realnie tamci zostali postawieni przed decyzją, to nagle przerażenie. Chodzi o to, że w takich momentach ktoś się musi podpisać pod decyzją o dużej stracie finansowej, bo ileś za piłkarza zapłaciłeś, ileś w niego zainwestowałeś, na koniec ma odejść, czasami brakuje odważnych, którzy wezmą to na siebie. Mówiąc krótko, oni się przestraszyli, że wyjdą na głupków, zwłaszcza jak tu przyjdzie i zacznie strzelać gola za golem, opowiadał Leśnodorski w rozmowie z Weszło. Jak coś, to zawsze Michniewicz może poopowiadać Caicedo o tym, jak się żyje w Warszawie. W końcu coś o tym wie. Co ciekawe, na razie 34-letni napastnik z Ekwadoru nie postrzelał sobie w Arabii Saudyjskiej. 24 mecze w barwach Abhy i tylko 3 gole. Może u polskiego trenera w końcu odpali na całego. Innym zawodnikiem, który trochę pograł w Europie, jest kameruński bramkarz Devis Epassy. Nawet 7 razy był powoływany do afrykańskiej reprezentacji, ale w jego CV nie znajdziecie wielkich i znanych klubów jak w przypadku Caicedo. Epassy dużo i długo grał w Grecji. Levadiakos, Lamia czy Ofi Kreta. W 31 meczach dla Abhy puścił aż 55 goli. Następny to defensywny pomocnik Dries Sadiki, Marokańczyk, który urodził się w Holandii i to tam też uczył się gry w piłkę. Jednak bez wielkich klubów w karierze i też bez wielkich sukcesów. Pograł trochę dla Willem w Eredivisie, ogółem 100 meczów, 3 gole i 3 asysty. W Arabii Saudyjskiej na razie 16 meczów. Z przeszłością w Holandii jest jeszcze ograny w Europie Serb Uroš Matic. To środkowy pomocnik, który występował m.in. w Bredzie, austriackim Sturm Graz, duńskiej Kopenhadze, z którą zdobył mistrzostwo kraju, Austrii Wiedeń, Apoelu Nikozja czy Karabachu Agdam. No nieźle facet pozwiedzał, a teraz w wieku 33 lat pyka sobie w Arabii Saudyjskiej. Oprócz tego w kadrze Abhy mamy jeszcze Marokańczyka Amina Atushiego, Egipcjanina Saada Natika, Algierczyka Tajeba Mezianiego i doświadczonego reprezentanta Mozambiku Luisa Miquissone. On jednak nigdy nie miał okazji poznać smaku europejskiej piłki. Co ciekawe, najbardziej wartościowym piłkarzem nowej drużyny Michniewicza według serwisu Transfermarkt jest Tunezyjczyk Saad Bgir, który jest wyceniany na aż 3 miliony euro. 29-letni ofensywny pomocnik, który całą karierę spędził u siebie, czyli w Tunezji, a od 2019 roku reprezentuje barwy właśnie Abhy. Rozegrał dla niej już 113 meczów, strzelił 36 goli i zaliczył 22 asysty. Czyli od razu widać, że to pewnie jest taki mózg tej ekipy. A jeśli chodzi o Saudyjczyków, których do dyspozycji będzie miał trener Michniewicz, to tym najbardziej wartościowym według wspomnianego już serwisu Transfermarkt jest prawy skrzydłowy Saleh Yaman Al-Amri, wyceniany na 1 milion euro. 3 mecze w reprezentacji Arabii Saudyjskiej. Dla Abhy 29-latek rozegrał 91 meczów, strzelił 10 goli i zaliczył 22 asysty. Jest jeszcze doświadczony 35-letni środkowy obrońca Abdullah Al-Zoari. Facet ma 58 meczów na koncie w saudyjskiej reprezentacji, ale od 2018 roku nie jest już do niej powoływany. Okej, nie jest to kadra, która powala może na kolana, do czołowych drużyn w Arabii Saudyjskiej daleko, a nawet bardzo daleko. Jakie w takim razie zadanie stoi przed Michniewiczem? Mamy nadzieję, że pomoże nam zbudować nowy, inny zespół, taki, który będzie się różnił od tego, jaki oglądaliśmy w ostatnich sezonach, powiedział wiceprezes Abhy. W ostatnim sezonie nowy klub Michniewicza ulokował się na 12. miejscu w tabeli na 16 drużyn, więc trzeba to osiągnięcie poprawić, a dokładniej posłuchajcie tamtejszego dziennikarza Abdul Mohsena Al-Gabaniego, który dla WP Sportowe Fakty dokładnie powiedział, co będzie uważane za sukces polskiego trenera. Prawdą jest, że nikt tam nie myśli o nawiązaniu walki z tymi wielkimi, natomiast za sukces Michniewicza uznam, gdy zdobędzie w sezonie ligowym około 40 punktów i ulokuje zespół w środku tabeli, a do tego dorzuci dobry występ w Pucharze Króla. Tak, to by było dobrym osiągnięciem. Nie miejsce tuż ponad strefą spadkową, a właśnie gdzieś w połowie stawki. Takie 40 punktów wskazywałoby więc na postęp i udaną przygodę Michniewicza z saudyjskim futbolem, choć mam sporo wątpliwości, albo inaczej, znaków zapytania. No dobra, to wstęp był bardzo szybki, nikt nie napisał nigdy komentarza w stylu Lipiński, robisz za długie zakończenia do filmów. Dlatego teraz pozwolę sobie trochę pogadać na temat tego naszego polskiego orła w Arabii Saudyjskiej. Mam oczywiście na myśli Czesława Michniewicza. Słuchajcie, mnie interesują dwie rzeczy. Dwóch rzeczy jestem bardzo ciekaw. To znaczy przede wszystkim tego, jak będzie wyglądać ta drużyna Czesława Michniewicza, Abha FC.
Jak ona będzie się prezentować na boisku, jaka tam będzie taktyka, czy będziemy oglądać klasyczne Czesiek Ball, czyli defensywa, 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 ewentualnie jakaś konterka na wynik, stałe fragmenty gry i tego typu rzeczy. Jestem ciekaw, jak drużyna Michniewicza będzie prezentować się z tymi najsilniejszymi ekipami w lidze saudyjskiej. No chociażby z Al Nassr, Cristiano Ronaldo czy Al Ittihad, którym za strzelanie bramek będzie odpowiadał nie kto inny, a Karim Benzema. Tego jestem ciekaw i jestem też ciekaw, czy Czesław Michniewicz mimo wszystko będzie próbował ściągnąć do Abhy jakąś znaną polskim kibicom twarz. Mam na myśli jakiegoś polskiego piłkarza, a może jakiegoś byłego reprezentanta Polski, no bo myślę, że żaden z obecnych chyba mimo wszystko nie pokusiłby się na grę w takiej, no powiedzmy to, nie najsilniejszej drużynie Arabii Saudyjskiej, chociaż kto wie, pieniądze Saudyjczyków, wiadomo, to jest na pewno silny argument dla wielu piłkarzy. I tych oto rzeczy jestem bardzo ciekaw związanych z Czesławem Michniewiczem w Arabii Saudyjskiej. Jestem też ciekaw, gdzie kanał NGNW powędruje ze swoimi subskrypcjami, bo zbliżamy się powoli, powoli do 50 tysięcy. Ja za wszystkie suby, które cały czas wpadają, codziennie ich wpada naprawdę, naprawdę sporo. Dziękuję. Po prostu dziękuję Wam za to, że oglądacie filmy na tym kanale, zostawiacie subskrypcje, że cały czas przybywa nowych widzów, mega mnie to cieszy. Dziękuję za wszystkie łapy w górę i no i co? I żegnam się na dzisiaj. Ja będę kontrolował tam całą sytuację z Czesławem Michniewiczem, transferami do jego drużyny i z Arabią Saudyjską. To mogę Wam obiecać. Widzimy się wkrótce na tym kanale NGNW. Do zobaczyska. Cześć i pa!